Dzień dobry, widzimy tutaj jakieś nowości odnośnie konfiguracji Rosomaka. Może pan coś powiedział o tym mobilnym systemie artyleryjskim?
W tym roku Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego, myślę, został zdominowany przez rosomaki. W sumie na naszym stoisku Wojskowych Zakładów Mechanicznych mamy pięć rosomaków, cztery pod namiotami, jeden wystawiony na zewnątrz. Ten rosomak, który widzimy w tle, jest to mobilny system artyleryjski. Tak naprawdę jest to podwozie rosomaka bazowego, czyli ten podstawowy model rosomaka, z wieżą belgijską sto pięć milimetrów. Nowością w tej wieży jest to, że z, można z niej strzelać przez lufę falarikiem, czyli przeciwpancernym pociskiem kierowanym. Nie potrzebujemy dodatkowego zestawu wyrzutni dookoła wieży, my po prostu strzelamy przez lufę. sto pięć milimetrów, czyli olbrzymia siła ognia, oczywiście wieża dwuosobowa, w pełni zautomatyzowana, dwanaście sztuk amunicji znajdujących się z tyłu w skrzyni amunicyjnej. To jest ten pierwszy rosomak. Drugim rosomakiem jest rosomak, który ma wieżę Hitfist, wyposażony jest w wieżę Hitfist z zintegrowanym przeciwpancernym pociskiem kierowanym Spike. Również jest to nowość, e, aczkolwiek ten pojazd już jeździ w polskiej armii, oczywiście bez P P K Spike zintegrowanego, natomiast konfiguracja z wieżą jeździ zarówno w Afganistanie, jeździła w Czadzie, teraz oczywiście w Polsce, we wszystkich jednostkach wojskowych. No i kolejne dwa rosomaki. Tutaj ciekawostką jest rosomak nauka jazdy naprzeciwko nas. E, jest to tak naprawdę pojazd, który ma ułatwić szkolenie polskich żołnierzy. No, trzeba pamiętać, że przy sprzedaży każdego produktu dana firma musi zapewnić wsparcie logistyczne. Tym wsparciem logistycznym w tym przypadku jest właśnie wóz do nauki jazdy. U góry mamy szklaną yy, taką budkę, tak to nazwijmy, ale tak naprawdę to jest miejsce instruktora. Miejsce instruktora, z, z którego instruktor sprawdza, jak zachowuje się kierowca w momentach krytycznych. Oczywiście jest zdublowane wyposażenie, czyli to, co znajduje się na miejscu kierowny, na miejscu kierowcy, również znajduje się na miejscu instruktora. Kolejnym pojazdem jest wielosensorowy system rozpoznania i dozorowania. Jest to nic innego jak naszpikowany elektroniką, radarami pojazd, który ma niejako dowozić i nadzorować pole bitwy. No i wreszcie ostatni z rosomaków, który jest na naszym stoisku, jego tutaj nie widać, on jest za naszym namiotem, jest to rosomak, który wchodzi w projekt R A K. Jest to wóz dowódczy do moździerzu sto dwadzieścia milimetrów. Natomiast jeszcze ciekawym rosomakiem, który można zobaczyć na stoisku W Z M O T Poznań, jest nasze wspólne dziecko, jest to rosomak wóz rozpoznania technicznego. Czyli nic innego jak takie pogotowie techniczne dla pozostałych rosomaków.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, rzadko się widuje takie transportery opancerzone w konfiguracji z taką ciężką wieżą. Proszę powiedzieć, jak to sobie w ogóle radzi z takim obciążeniem i podczas strzelania? Czy, czy w ogóle takie strzelanie już odbyliście z tą wieżą?
Tak naprawdę Rosomak ma granicę swojej wagi. Mianowicie bazowa wersja, czyli bez dodatkowego wyposażenia, bez systemu uzbrojenia, waży szesnaście ton. Naszą górną granicą jest dwadzieścia sześć ton, czyli tak na dobrą sprawę mamy dziesięć ton, by zamontować dodatkowe wyposażenie. W tej wersji, którą tutaj widzimy, z wieżą sto pięć milimetrów, Rosomak waży około dwudziestu dwóch ton. Na dobrą sprawę dalej możemy nim pływać, ponieważ granica pływalności Rosomaka to jest około dwudziestu trzech ton. Czyli jeżeli teraz byśmy z tyłu zamontowali pędniki wodne, śmiało moglibyśmy wejść do wody. Jeżeli chodzi o zachowanie się tej wieży na tym pojeździe, nie będzie stanowić to żadnego problemu, dlatego że ten pojazd z samej nazwy, modułowy, powoduje, że w bardzo łatwy sposób my możemy e, zgodnie z życzeniem klienta zamontować właściwie każde uzbrojenie od siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra do, aż do stu dwudziestu milimetrów. I takie uzbrojenia są montowane. Nasi koledzy z Huty Stalowa Wola zamontowali właśnie moździerz sto dwudziestomilimetrowy. My mamy tutaj trzydziestomilimetrową armatę obok, to mamy sto pięciomilimetrową, także szeroki wachlarz i spektrum Rosomaka.